Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku pokusiłam się o tylko i wyłącznie czarne, mroczne i seksowne ubrania plus size. E, dlaczego? Wy mnie do tego przekonałyście. Na mojej grupie Ewokracja Team na Facebooku, w której są moje patronki, mam kilka dziewczyn, które szczególnie lubują się w czarnych stylizacjach i trochę takich mroczniejszych klimatach. Ale są też dziewczyny, które po prostu lubią czarny w wydaniu i seksowniejszym, i takim bardziej do pracy. Dzisiaj myślę, że będzie wszystko. Nie wiem, czy oglądaliście taki serial Sabrina, nastoletnia czarownica. I nie mówię o Sabrinie w latach dziewięćdziesiątych, tylko o tej mm, nowej na Netflixie. Ja oglądałam i ona zainspirowała mnie do kilku stylizacji i przyznam Wam się szczerze, że bardzo walczę ze sobą, żeby nie kupić tych rzeczy. Kilka mam już w koszyku i e, tylko i wyłącznie stan mojego konta e, blokuje mnie przed kupieniem tego wszystkiego. Kiedy tworzę dla Was tutaj te zestawienia rzeczy, które chciałabym mieć i które chcę Wam pokazać, e, za każdym razem, za każdym razem coś nowego <laughs> pojawia się niestety u mnie w szafie. Nie potrafię się powstrzymać. Kocham robić te odcinki, ale one są dla mnie najbardziej kosztowne. Zacznę od sukienki mini, której właśnie Sabrina, nastoletnia czarownica, na pewno by się nie powstydziła. Szczególną uwagę zwróćcie na kołnierz. Kołnierz jest z takiego węża, który z kolei ma jakieś gwiazdki, księżyce. Jest to mocno niepokojące. Dla mnie osobiście, tu widzę siebie w takiej stylizacji. E, owszem, <laughs> jak rzucam jakieś czary na wrogów, tak, tak to widzę. Jest sexy, bo nogi są na wierzchu, w ogóle materiał wiskoza bardzo fajnie. Jeśli chodzi o ten sklep, wysyłka kosztuje dwadzieścia funtów do Polski. No jest to sporo, ale ubrania też są fajne. Z trochę gorszego materiału, ale jakże wspaniała koszula. I uwaga, co jest na kołnierzu? Właściwie ten kołnierz jest królikiem. Jest w tym jakaś magia, kojarzy mi się tutaj um, z takimi klimatami właśnie. Um, Wydawało mi się, że w tym zestawieniu musi się to pojawić. Założycie to i do spodni, i do spódnicy. W ogóle na stronie jest chyba też spódnica, która może stworzyć zestaw z tą e, nietypową koszulą. Ona kosztuje dwadzieścia parę funtów. No niestety poliester w stu procentach. Moja faworytka. W tym Sabrina dałaby czadu. Sukienka z pięknym kołnierzem. Te serce nie jest słodkie, jest takie trochę mroczne. Do tego jest welurowa kokarda pod samą szyję, rozkloszowana sukienka i uwaga, wyprzedaż. Może być lepiej? Chyba nie. Okej, okay. Przerwę tutaj ten ciąg mrocznych sukienek. Bikini, ponieważ niedługo wybieram się na drobny wyjazd, czy dwa drobne wyjazdy.
E, I jestem w trakcie poszukiwania kolejnych kostiumów i ten zwrócił moją uwagę. Okej, jest takie groszki, ale jest świetny wysoki stan, jest ładny biustonosz. E, cena taka przystępna jak na Kappahl, myślę, że spoko. E, no i fanki koloru czarnego myślę, że będą bardzo zadowolone. Fanki oversize'owych, koszulowych sukienek myślę, że mogą pokusić się o taką o. E, można do niej oczywiście dodać pasek i podkreślić talię, ale jeśli chcecie założyć właśnie ciężkie buty, czy nawet sportowe, e, to w takim luzackim stylu będzie bardzo spoko. Sama mm, jestem posiadaczką podobnej e, sukienki i sobie bardzo chwalę przede wszystkim wygodę. Spódnica skórzana, z ekoskóry oczywiście. Mm, Wydaje mi się, że musiała się znaleźć w zestawieniu. Będzie jeszcze jedna, e, trochę bardziej fikuśna. Ta jest bardziej klasyczna. E, mi się wydaje, że to jest must have rockowej dziewczyny. Okej, w dzień mroczne królowe, ale wieczorem przywdziewamy takie oto, czy nie wiem, wy, może ja też, no dobra, ja też mam coś takiego, to jest Elomi. Mam bardzo podobną halkę e, i sobie chwalę. Jest seksownie, jest czarna. Co ja tu mogę więcej dodać? Wiem, co chcę dodać. Partnerem odcinka jest oczywiście cudowna Mona Queen Size. I uwaga dla moich mrocznych królowych. Akurat całkiem przypadkiem mam pary, które świetnie się wkomponują w stylizację i rockowe, i takie bardziej eleganckie. Sassy. To są trochę takie mikro kabaretki. Dots right. Mhm, kropki, bardzo ładne. Pięknie się układają na nogach. To już widzieliście u mnie w odcinkach. I Star dla prawdziwej gwiazdy. I pamiętajcie, że na stronie Mona Queen Size macie zniżkę dziesięć procent z kodem ewokracja dziesięć. Czas na seksowną propozycję również właśnie do Rajstop. Piękna sukienka, bardzo ładnie skrojona i te marszczenia, tu wszystko wygląda po prostu amazing. I jeśli macie właśnie krągłe biodra e, i trochę talii, to w tej sukience będziecie wyglądać jak bogini. Bogini przez duże B. Propozycja dla mrocznej królowej, która ma w sobie taką może nutkę porucznika Colombo? Czy porucznik Colombo, czy detektyw Colombo? Napiszcie mi w komentarzu. E, on też nosił prochowiec. Prochowiec dla każdej pani detektyw. E, I nie tylko. Prochowiec to jest świetny płaszcz, który jest bardzo uniwersalny. Jedyne, co trzeba uważać, to mocne klapy. E, nie każdemu też pasują guziki w dwóch rzędach, więc zwróćcie na to uwagę. Ale taki prochowiec na wiosnę, dziewczyny, jak znalazł. I spódnica mini. Nie sądziłam, że znajdzie się w moim koszyku. Włożyłam ją do koszyka i Jest świetna i walczę ze sobą, żeby jej nie kupić. A dlaczego chcę ją kupić? Bo będzie świetnie wyglądała do dotsów, do Rajstop Dots. I walczę ze sobą i to Wy zadecydujecie, czy ją kupię, bo jeśli Wy kupicie mój rozmiar, no to jej nie kupię, ale oj, jest w całkiem niezłej cenie. Ewa, bądź silna. Kolejna koszulowa sukienka, tym razem z takim wiązaniem po środku, aczkolwiek nadal zachowuje lekko oversize'owy krój. I to jest bardzo fajne. I też właśnie z ciężkimi buciorami wygląda świetnie, więc e, rockowe dziewczyny w wersji koszulowej myślę, że spoko. Moje złe królowe, złe do szpiku kości. Idealna piżama dla Was i dla mnie również. No kurczę. Widzicie to? Widzicie ten napis? E, no ja uważam, że to jest must have. Must have. Ja to też muszę mieć. Spódnice, sukienki, czas na spodnie. Moje mroczne królowe chyba musicie być w posiadaniu co najmniej jednej pary. Proponuję taką wygodną, z gumką w pasie. W ogóle ta marka ma w ofercie wiele, wiele rozmiarów. Niektóre z modeli do rozmiaru sześćdziesiąt osiem, więc e, warto zajrzeć do Jorsa, ponieważ mają całkiem spory wybór. Płaszczyko cardigan, o który wiele osób mnie pytało, mam identyczny, po prostu identyczny z Asosa kupiony milion lat temu. To jest cieniutka, um, właściwie cieniutki taki cardigan, wyglądający jak płaszczyk, ale fajnie się komponuje w stylizacjach na przykład spięty też paskiem, nie tylko w takim oversize'owym wydaniu, ale też takim z podkreśloną talią, co ja osobiście preferuję. Dodatkowo to wydłuża sylwetkę i wygląda bardzo korzystnie, zwłaszcza jeśli pod spodem założycie jakiś kontrastujący albo w kolorze, albo w fakturze materiał. Na przykład chcecie zrobić total czarny look, super, ale jeśli pod spodem będzie koronka lub właśnie skóra, no to i tak będzie się ładnie odznaczało, więc polecam, zwłaszcza na wiosnę. Wydaje mi się, że na zdjęciu e, tego kardiganu płaszczyka były też takie kozaki. Owszem, e, jeśli chodzi o Jorsa, kupowałam wielokrotnie kozaki tego typu, zresztą w odcinku o kozakach e, też to e, było i <laughs> będzie jeszcze omawiane nieraz. E, to są extra wide fit, naprawdę szerokie łydki. Ja taką posiadam, aż sześćdziesiąt centymetrów i za każdym razem mieściłam się, a czasami nawet był luz w niektórych kozakach, więc Jorsa pod tym względem polecam. Czasami i rockowa dziewczyna musi być elegancka. Ta sukienka również jest w moim koszyku, jest plisowana, jest śliczna, elegancka, podkreślona talia, idealna długość dla mnie. <sighs> Ciężko mi się robi te odcinki dla Was, ciężko naprawdę. Wracam na chwilę do kozaków, ponieważ na innych stronach są kozaki na obcasie zazwyczaj, a Jors ma właśnie wygodne opcje. I to jest kolejna identyczna, tylko w takim zamszowym wydaniu i też chciałam ją bardzo Wam pokazać. Przypominam, linki znajdziecie w opisie filmu. Grochy, sukienka w grochy w takim oversize'owym kroju, który można spiąć oczywiście paskiem i będzie wyglądało znakomicie. Uważam, że można połączyć z ramoneską i będzie rockowo.
E, no grochy zawsze muszą być. Przemycę ją w każdym odcinku prawie. Misio, płaszczyk miś, ale bardziej w formie parki. Kurtka parka. Fajnie wygląda. E, uważam, że jest rozkoszny, ale oczywiście na królowej, na mrocznej królowej będzie wyglądało groźnie, wiadomo. Ja w takich płaszczach wyglądam jak grizzly, więc też groźnie. I na koniec elegancko, bardzo elegancko. Zakochałam się w tej sukience od pierwszego wejrzenia i to jest kolejny model, z którym walczę. Znaczy właściwie on walczy ze mną. Na mnie patrzy i mówi, kup mnie. A ja mówię, nie mam siły się sprzeciwiać. Na dziś to już koniec. Jestem ciekawa, czy propozycje Wam się podobały. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, która najbardziej, która najmniej. Czekam na Wasze opinie. Przypominam, że w środę o piętnastej i w sobotę o piętnastej kolejny odcinek, ale żeby Was nie ominął, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę również mile widziana. No to co, widzimy się. Cześć!